Twarz będzie wyglądać nawet pięć lat młodziej. Wystarczy dodać do kremu dwa składniki, by dziesięciokrotnie wzmocnić jego działanie. Do połowy opakowania niebieskiego kremu Nivea dodaj dwie kapsułki witaminy E. Ma ona silne właściwości przeciwutleniające i neutralizuje powstawanie zmarszczek. Następnie dodaj żel z aloesu. Całość dokładnie wymieszaj. Aloes przyspiesza regenerację naskórka. Zawiera sterol, który pobudza organizm do produkcji kolagenu i kwasu hialuronowego. Składniki dodane do kremu Nivea sprawią, że jego działanie będzie wzmocnione. Mieszankę nakładaj codziennie na twarz i dekolt. Nie przepłacaj za kremy przeciwzmarszczkowe. Ten podrasowany krem Nivea ma identyczne działanie, a wykonanie go kosztuje mniej niż dziesięć złotych. Kosmetyczki dodają kawę do kremu Nivea. Dzięki niej zyskuje właściwości porównywalne do luksusowych kosmetyków. Choć ten przepis brzmi dziwnie, to gwarantuję, że sama zaczniesz tak robić. Do miseczki włóż dwie łyżki kremu Nivea. Dodaj dwie łyżki mielonej kawy. Następnie dodaj łyżkę miodu. Enzymy zawarte w miodzie pomagają złuszczać skórę i usuwać martwe komórki naskórka. Dodatkowo działa jak ochronny plaster, który zapobiega wysuszaniu skóry. Wymieszaj całość dokładnie. Kawa działa przeciwstarzeniowo. Kofeina oraz inne związki polifenolowe opóźniają proces rozkładu witaminy C w skórze, a tym samym wygładzają ją i zapobiegają powstawaniu nowych zmarszczek. Połączenie tych trzech składników tworzy super kosmetyk. Używaj go jako peeling lub maseczkę. Używaj dwa razy w tygodniu, a zapewniam, że efekty będą zachwycające. Krem Nivea ma wiele właściwości. Większość osób nie wie, że wystarczy dodać do niej dwa składniki, żeby móc w domowych warunkach usunąć przebarwienia i cienie. Do miseczki przełóż dwie łyżki kremu Nivea, następnie przetnij cytrynę i wyciśnij ją. Cytryna jest bogata w kwas askorbinowy, który zapobiega i usuwa przebarwienia. Zrób to przez sitko, żeby w soku nie pływały pestki. Następnie dodaj do kremu. Dodaj również łyżeczkę mleka w proszku. Ma on działanie napinające skórę oraz żel aloesowy, który pobudza organizm do produkcji kolagenu. Całość wymieszaj. Tak zrobioną maseczkę przechowuj w lodówce. Nakładaj dwa razy w tygodniu na czterdzieści minut. Jest to jeden z najskuteczniejszych domowych sposobów na rozjaśnienie skóry. Cytryna złuszcza naskórek i redukuje przebarwienia. Krem Nivea świetnie nawilża i ujędrnia cerę. Jest świetną bazą dla domowych kosmetyków, których wykonanie nie wymaga od nas wielkiego nakładu czasu. Kupujesz krem Nivea? Masz go w swojej kosmetyczce?
Ten liść jest sto razy silniejszy niż botoks. Oto przepis na maseczkę, która wypełnia zmarszczki i nawilża cerę. Wystarczy parę składników, by go wykonać w domu. Na początek potrzebujemy dziesięć suszonych liści laurowych. Ta popularna przyprawa zawiera cenne przeciwutleniacze, które pomagają zachować młody wygląd na dłużej. Maseczka z liści laurowych silnie napnie skórę, ujędrni, wygładzi, wyrówna koloryt oraz zwęzi pory. Odmierzamy dwieście mililitrów wody i wlewamy do garnka. Podgrzewamy na kuchence aż do zagotowania wody i zostawiamy na dziesięć minut. Po tym czasie napar powinien mieć jasno-brązowy kolor. Przelewamy go do miski i pozostawiamy do ostudzenia. Liście odcedź i połóż na papierowym ręczniku. Przydadzą się do drugiego przepisu, który pokażę Ci w dalszej części tego filmu. Do zagęszczenia kremu użyjemy skrobi kukurydzianej. Jest to bezpieczny i naturalny składnik. Wrzucamy dwie łyżki do naparu z liści laurowych. Dokładnie mieszamy, żeby nie powstały grudki. Podgrzewamy mieszankę na małym ogniu, cały czas mieszając. Powoli redukujemy substancję, tak długo, aż zgęstnieje. Przelewamy miksturę do miseczki. Dodajemy do niej łyżkę aloesu. Można kupić go w każdej drogerii. Ma silne działanie nawilżające. Następnie dodajemy łyżkę oleju migdałowego i łyżkę miodu. Miód ma działanie wygładzające, odżywiające i wygładzające drobne zmarszczki. Mieszamy dokładnie całość. Dodajemy do kremu dziesięć kropli witaminy E. Przekładamy całość do szklanego pojemnika. Krem nakładamy wieczorem na oczyszczoną skórę twarzy, dekoltu i dłoni. Ma on niezwykle bogatą konsystencję. Żeby składniki mogły się wchłonąć, należy zostawić go na całą noc. Rano przemyj skórę letnią wodą. Efekty widać po regularnym stosowaniu. Ten domowy botoks przechowujemy w lodówce przez maksymalnie siedem dni. Liście z naparu również można wykorzystać. Należy porwać na drobne kawałki i wrzucić do miksera. Mielimy na drobny pył, wrzucamy do miski. Następnie wsypujemy do miksera dwie łyżki płatków owsianych i miksujemy. Wrzucamy do miseczki z liśćmi laurowymi. Dodajemy dwie łyżki oliwy z oliwek i mieszamy. Zostawiamy całość na dziesięć minut, żeby nasiąknęło. Mieszankę stosujemy jako peeling oczyszczający. Należy go nałożyć na suchą skórę dłoni. Masujemy okrężnymi ruchami, delikatnie, a następnie spłukujemy letnią wodą. Przepis na naturalny krem kolagenowy. Wygładza zmarszczki, wzmacnia stawy i ujędrnia skórę. Wykonanie go kosztuje grosze. Głównym składnikiem jest czosnek, ale spokojnie, jego zapachu nie wyczujesz w kremie.
Do tego przepisu potrzebujesz osiem ząbków czosnku. Obierz je z łupinek. Czosnek zawiera witaminy takie jak A i E, które odżywczo działają na cerę. Włóż obrane ząbki do rondelka i wlej dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Gotuj przez pięć minut. Należy pamiętać, że czosnek ma działanie odmładzające. Wszystko to za sprawą alicyny, związku, który hamuje proces tworzenia się zmarszczek i pomaga zniwelować już istniejące. Zostaw do ostudzenia. Następnie przełóż czosnek i napar do wysokiego pojemnika. Zmiel za pomocą blendera na jednolitą masę. Następnie przelej do garnuszka przez sitko. Dodaj jedną łyżkę mąki kukurydzianej, całość starannie wymieszaj. W miksturze nie mogą pojawić się grudki. Garnek wstaw na mały ogień i podgrzewaj, aż uzyskasz kremową konsystencję. Krem czosnkowy podziel na dwie porcje. Jedną z nich odstaw na później. Dodaj łyżeczkę olejku migdałowego oraz łyżeczkę żelu z aloesu. Aloes ma działanie nawilżające. Łagodzi stany zapalne skóry oraz podrażnienia. Dodaj trzy krople olejku lawendowego. Przechowuj w szklanym pojemniku w lodówce. Taki krem pięknie pachnie. Ma działanie antyzmarszczkowe, pobudza odnowienie komórek skóry i poprawia elastyczność. Nakładaj krem na skórę dłoni, dekoltu i twarzy. Z drugiej porcji czosnku możesz wykonać leczniczą maść kolagenową. Dodaj dwie łyżki miodu. Miód ma działanie przeciwzapalne oraz przyspieszające gojenie się ran. Dodaj ulubiony olejek eteryczny. Przełóż do szklanego pojemnika. Maść można przechowywać przez tydzień w lodówce. Nakładaj zimną na bolące stawy. Czosnek zawiera siarkę, która również stymuluje organizm do produkcji kolagenu. Ten przepis to naturalny zamiennik dla chemicznych maści z kolagenem. Wykonanie go kosztuje zaledwie parę złotych.